W systemie multimediów OpenR Link dostępne jest menu Pojazd elektryczny, które można zastosować do zmiany ustawień funkcji dotyczących pojazdu elektrycznego, np. harmonogramu ładowania i klimatyzacji. Dzięki temu można przykładowo utworzyć harmonogram ładowania przy uwzględnieniu ekonomicznych taryf prądu oraz ustawić klimatyzację i ogrzewanie, aby zapewnić komfortową temperaturę w kabinie w momencie wyjazdu w trasę. Aby uzyskać dostęp do tych funkcji, przy stojącym pojeździe i włączonym silniku przejdź do sekcji Pojazd na ekranie centralnym. Proszę wybrać pojazd elektryczny, a następnie programy. Jeśli nie utworzono żadnego programu, proszę kliknąć Dodaj. Aby zapisać harmonogram ładowania, należy wybrać opcję Charge – ładowanie, a następnie wybrać godzinę rozpoczęcia i zakończenia, a następnie dzień lub dni tygodnia, w których ma odbywać się ładowanie. Następnie należy wybrać godzinę, o której pojazd ma być gotowy. Innymi słowy, ładowanie do poziomu naładowania ustawionego w zakładce Bateria i lub w idealnej temperaturze w określonym czasie, a następnie wskazać dni tygodnia, dla których ma być stosowany ten program. Naciśnij przycisk Zapisz, aby potwierdzić harmonogram. Po zapisaniu harmonogramu ładowania na tablicy wskaźników zapala się lampka kontrolna. Po zapisaniu harmonogramu komfortu na tablicy wskaźników pojawi się ten wskaźnik. Ta lista pokazuje wszystkie utworzone harmonogramy ładowania i komfortu. Proszę zauważyć, że można zapisać do 3 programów. Tutaj można włączyć lub wyłączyć harmonogram. Aby usunąć harmonogram, naciśnij ikonę kosza. Ustawienia opcji można zmienić. Proszę kliknąć Ustawienia ładowania, aby zmienić preferowane czasy ładowania. Proszę wybrać czas rozpoczęcia i zakończenia programu. Proszę pamiętać, że wybrane godziny rozpoczęcia i zakończenia zostaną zastosowane do wszystkich programów ładowania na liście. Proszę nacisnąć Save, aby potwierdzić swój harmonogram. Proszę kliknąć na ustawienia klimatyczne, aby ustawić opcję dla programu wstępnego kondycjonowania termicznego. Następnie można wybrać temperaturę do osiągnięcia w kabinie pasażerskiej. Włącz podgrzewanie foteli lub kierownicy Ponownie naciśnij przycisk Zapisz, aby potwierdzić harmonogram. Aby dodać nowy harmonogram, proszę nacisnąć Dodaj. Pamiętaj, że ładowanie rozpocznie się tylko wtedy, gdy silnik jest wyłączony i pojazd jest podłączony do źródła zasilania za pomocą autoryzowanego kabla. Aby zapewnić włączenie klimatyzacji, upewnij się, że klapa bagażnika jest zamknięta, silnik jest wyłączony i poziom naładowania akumulatora wynosi powyżej 7,5%. Funkcja wyłącza się około 10 minut po zaplanowanej godzinie lub w chwili rozruchu silnika. Może się również zatrzymać, jeżeli poziom naładowania akumulatora jest niższy niż 7%. Pamiętaj, że parametry harmonogramu uwzględniające funkcję ładowania i klimatyzacji można ustawiać także zdalnie za pomocą aplikacji MyRenault.